You're the fire and I'm the match. You can't deny all the things that you made me do. I could have tried just for a ride. You can't deny all the things that I wanted to. You made me shine, you made me fly. Every time I'm close to you, it's a heart and not a bite. If we start, then we'll make do. That's the thing I like. You're the rhythm and I'm the cash. You're the fire and I'm the match.
Witam wszystkich we vlogu. Zaczynamy od naszykowania jedzenia dla koni. Mamy miareczkę. Bierzemy ciach i sypiemy. I tak do każdego z wiaderek. Bierzemy konie z karuzeli i lecimy z drugą turą. Chodź, Kasiriano, tuptamy. Mamy kwiczka, naderkę. Odpalamy, pyk, pyk, start. I lecimy zapładniać klacze.
No. Okej. No. Trzy słomeczki. Charakter Folketen i charakter Folk. Dwa razy. Tu są te właśnie o pojemniczki, co trzymają. A to można, bo idziemy. To są dokumenty przewozowe.
Mhm.
Nie? Przez granicę przewożą. Od kogo do kogo.
Mhm.
Dobra.
Jest ciałko żółte.
Najwyżej Najwyżej wy.
To jest prawy jajnik. Musimy zmierzyć, wiesz? Poczekaj, ci powiem kiedy.
Mhm.
Ok. Mierz, jak to było.
No, no to jest bardzo dobrze.
Poszło dobrze.
Bardzo dobrze.
No tu trochę powinniśmy dalej, nie?
Mhm.
No ale to cztery i pół.
No cztery i pół. Czekaj, czekaj, czekaj. On tu ucieka.
Mhm.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze. O, aha.
Teraz?
Dobra. Plus. No trochę tu uciekło nam. Czyli tamto, nie?
Mhm.
Definitywnie. Okej. Jest. Jest, jest, jest. Jest, super. I teraz idę do rogu, całego rogu.
Mhm.
Nakierowywuję inseminatę.
Bierzesz sobie żel na górę. Tak, dokładnie tak. Okej. Masz? Dobra, idziemy do klaczy. Odchylamy ogonek na bok. Okej, idziemy rektalnie. Spróbujemy, jak to jest. Smarujemy wejście. Posmaruj sobie. Tak jest. I teraz, o, dokładnie. Palce zwarte.
Mhm.
I idziemy do środka. Delikatnie, powolutku. Powolutku. Jak jest jakieś, e, jakiś kał w środku, to nabieramy ręką, tak?
Mhm.
Przewracamy i ładnie pociągamy do przodu.
Nic nie ma.
Nic nie ma, no to sobie wyczuj. Czy czujesz coś takiego, taki, byś musiała wyczuć, idziesz jeszcze głębiej i takie, ta, za, będzie takie zapadnięcie. Czujesz takie zapadnięcie? Jak to chwycisz ręką, jakbyś chciała to tak do przodu se chwycić, to jest macica.
Mhm.
Pod jelitem grubym. Czujesz?
Tak.
I to jest macica. I jakbyś rękę przewróciła sobie na lewo, to jest jajnik, nie wiem, czy go złapiesz, tak macaj trochę.
Mhm.
Tylko delikatnie, żeby nie uszkodzić jelita grubego.
O, jest coś.
Czujesz coś?
Tak.
I przewróć teraz się, tak przechyl się na prawo, tak byś chciała o taki ruch zrobić, to jest, to jest trudniejsze.
Mhm.
Dlatego na początku na przykład, jak chcesz dobrze zbadać, się uczysz badać, to tak prawą ręką badałam prawy jajnik, a lewą ręką przekładałam i to, bo to musi być taki ruch zwrotny. I tam próbuj sobie wyczuć kolejny jajnik, prawy. No to jest trudniejsze na prawą, na prawą stronę.
I problem jest tylko w tym, że to jest tak skoncypowane, że ten azot, on ucieka. I te zbiorniki nie trzymają wiecznie, tylko trzeba dolewać, bo on paruje po prostu. I teraz zobaczysz, jak ci go otworzę, możesz sobie nagrywać. Widzisz, jak on paruje?
Mhm.
I przyłóż sobie rękę, to zobaczysz, że to jest czy to tutaj? Zobacz.
Oj, tak.
Nie? To jest zimne. I, i dlatego my u-, uciekamy od tego. Widzisz, i tutaj są, to jest sześć takich zbiorniczków.
Mhm.
I tutaj każdy zbiornik ma swój numer. I każda słomka, którą teraz pociągnę do góry, też zobacz, jest opisana, ma swój numer, tylko jak ona na ciepłym jest, to już się robi czerwona, więc, yy, biała, więc ja jej nie potrafię odczytać.
Mhm. Mhm.
Ale jakbym ją troszeczkę dłużej wziął, to przejadę palcem po prostu i już wiem, jaki to jest ogier, jaki ma numer i tak dalej.
Mhm.
I one cały czas wiszą w azocie. Azot jest mniej więcej dotąd napełniony. On schodzi dotąd gdzieś i co sześć tygodni mniej więcej trzeba znowu dolać z powrotem, żeby nie doszło do procesu rozmrożenia.
Mhm.
Bo jak dojdzie do procesu rozmrożenia, to one umierają po prostu, nie?
Mhm.
Czyli to jest tak, że wyciąga się, jak się ma klacz w rui, tak jak żona kryje na owulację, wyciągasz, to jest sposób rozmrażania, trzydzieści osiem czy czterdzieści stopni, trzydzieści osiem stopni, yy, czterdzieści sekund czy trzydzieści sekund, są różne yy, sposoby, się rozmraża i wtedy podaje się do klaczy, do jajowodu.
Mhm. Mhm.
Lecimy ściągać karuzelę, bo trochę pada. Ja już mam kaptur i lecę do nich. Zdejmujemy derę i zdejmujemy te wszystkie panele, baterie. Teraz siup, tup, tup, tup. A, zaczepiłam. <laughs> Siup. Mamy baterię. Lecimy z drugą i panelem, tak? Uważaj, nie dziabaj. Nie dziabaj mnie. Dobra, to to samo. Klik. Kurczę. Nie ta ręka, przepraszam. Tam jest mi wygodniej. Od, odrywamy. Nie dziaboj, ja widzę cię. Odkładamy na razie. No co? Nie dziaboj.
Dziabola i dziabola.
Dobra, to to samo. Cyk. O, prawą ręką to i mogę góry przenosić. Nie dziabolaj. <laughs> To za kuń. Nie dziabolaj.
Tak jest.
Dajemy teraz jedzonko. Jedzenie, już daję. Już daję. Szykowałam również na dziś kolację i lecę zalać się słody. Chłodzimy nóżki ładnie. Teraz. Pięknie. Oj, oj, oj. Lecimy teraz z piękną cinciną. Chodź, Pysiek. Na loże, na halterku, tak? Chodź, rybko, lecimy. Tak, tak. Tak. Tak, dobry koń. Tak. O tak. Prrr. Tak. Super, super. Super, super, super. Prrr. O tak. Tak. Super. O tak. Tak, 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 tak. Tak. Do stępa. Super koń. Tak, pięknie. Tak, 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 tak.
Tak. Tak. Prrr, prr, prr. Skup się, skup się. Skup się. O tak. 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 Prrr. O tak. Tak, tak, super. Uhu, prrr. Tak. Tak. O to chodzi. Tak. Tu się skup na mnie. Tak. Tu się, tak, tutaj, pięknie. O tak. Tutaj Piecho, Piecho ze mną siedzi, słaba jest pogoda, strasznie leje. A ja jem sobie taką, o, takie ciacho. Tak, Piechu, straszna pogoda. <laughs> Tu macie przecudowny widok po, z mojego pokoju, z okna dokładniej. O, i beznadziejna pogoda. Będzie padać na bank. I tak już pada. O, a tam daleko, tam są klacze. O, tam są kla klacze. O, tam, tu jest taki ogierek i tu są młodziaki. I karuzela. Powiem Wam, że zrobiło się o wiele cieplej. A teraz jeszcze założę Walkowi derkę, bo on jest, był golony przed, przed sekundą. Znaczy, dzisiaj dokończone było golenie. Wczoraj goliliśmy i dzisiaj. Tak? Dobra, założę mu derkę. Walek ma już założoną derkę. I lecimy teraz badać klacz w plenerze. Zawijamy teraz nóżki siwemu i Walkowi. Kaskajt zawinięty. Waluś też zawinięty. A ja się będę z Wami żegnać. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego vloga. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i wchodzeniu na Instagram, ponieważ tam jestem aktywna bardziej niż na YouTube. Akurat teraz jestem na praktykach, więc stwierdziłam, że wam trochę ponagrywam to, co się dzieje tutaj i i tak dalej i tak dalej. No, a tak to... Chwila. Dobra. A tak to normalnie jestem aktywna bardziej na Instagramie, więc Was tam odsyłam. Tutaj też są filmiki, jak coś się ciekawszego dzieje, że tak to, że tak to ujmę. I to na tyle w dzisiejszym vlogu. Do zobaczenia w następ- do następnego. Bye.
My heart is racing, my heart is on. Just to get together, God, I'd wait forever. I'm feeling blessed, oh, I'm feeling strong.